Postanowiłam jechać przez Serbię, także teraz stoję na granicy serbsko-węgierskiej. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Możliwe, że lepszym pomysłem byłoby trochę jechanie dłuższą trasą, ale przez Rumunię i Bułgarię. No, zobaczymy. Będzie kontrola na granicy. Muszę Wam powiedzieć, że mnie to stresuje. Czuję się jak za starych czasów, gdzie te kontrole na granicy były. Niby wszystko jest okej, ale jakoś tak dziwnie. Czemu ktoś ma mnie kontrolować? Takie to jest dziwne. I od razu się czuję jak jakiś taki, nie wiem, złodziej albo przestępca. Tutaj Iska. Też to stanie w słońcu jej średnio służy. Cały czas dyszy. No jest takie, nie wiem, dziwne wrażenie, bo takie poddawanie kontroli. Tutaj tablica końca Unii Europejskiej. Nie wiem, możliwe, że ja mogłabym podjechać tutaj na tą część po lewej stronie, bo tutaj są wszyscy, a po lewej stronie jest jakby napisane, że dla tych osób z Unii Europejskiej, ale jakoś tak dziwnie nikogo nie ma. Chociaż ktoś podjechał. No nic, chyba zaraz tam podjadę, zobaczyć, o co chodzi. No nie wiem, osoba z Niemiec stoi tutaj, z Niemiec też stoi tutaj. Dziwne. No dobra, ja się na razie rozłączam i zobaczymy później. Ale już wiem, dlaczego tam nikt nie podjeżdża. Otóż tam po prostu jest cały czas czerwone światło na tej części, gdzie mogą podjeżdżać osoby z Unii Europejskiej. Teraz zwolniło się zielone i aż się pokłócili o te miejsca, także śmiesznie. Nie wiem, czy tam podjechać, czy nie. Chyba tak, chyba podjadę. Skoro dla Unii, no to sobie podjadę za Austriakiem teraz stoję. Ciekawe, jak długo to potrwa. Przede mną jakieś z 4, 5, może 6 samochodów.
No więc przede mną jest jeden samochód. Zaraz się dowiemy, co z psem, bo przecież powinna mieć paszport. A ja oczywiście zupełnie nie pamiętam, <laughs> gdzie jest jej paszport. I moment, jeszcze mój dowód osobisty, Jezus Maria. Normalnie zaraz dostanę zawał serca. A dopiero mam wjeżdżać na teren Serbii. I jeszcze później mam drugą kontrolę. Także zaraz zobaczymy. O, podjeżdżam. Pani wzięła ode mnie dowód osobisty, nie zauważyła chyba psa nawet. Spojrzała się, nie zauważyła, że nie mam przy niej siedzenia. Thank you. O kurde, Boże, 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 nic nie zauważyła. Ale okej, teraz jest jakby dalsza część, także jeszcze troszeczkę przede mną. Teraz jestem w tej części bezgranicznej. Boże, ale tu jest kolejka, żeby dostać się do Unii Europejskiej. Dobra, tu muszę zmienić pas. Tiry stoją po prostu jak za starych, dobrych czasów, jak jeździło się do Czech, pamiętam jak byłam mała. Tiry stoją w długaśnej kolejce. Ja mam nadzieję, że ze stresu nikogo nie rozjadę. Dobra, ograniczenie do 40. Tutaj jakieś prace drogowe jeszcze są na <laughs> moim jezdni. Jest akurat zamknięta jezdnia, mimo że mam być na niej. Dobra, to podjeżdżam teraz do samochodów tutaj osobowych. Okej.
Niech będzie. No jest troszeczkę osób też będą tutaj pilnować i sprawdzać. Okej. Tylko nie wiem, z jakiejś drugiej strony ta budka jest. Teraz możliwe, że będę musiała wysiąść z samochodu, żeby dać panu ten dowód osobisty. Przecież pani. Ale serduszko mi pika. Niesamowite po prostu. Tak jakbym była po prostu jakąś, nie wiem, przestępczynią. A to jest tylko granica. Tylko jakieś dokumenty. Wszystko powinno być jakoś takie, nie wiem, czy to jest ten powód, że kiedyś byliśmy, ja pamiętam te czasy, jak byliśmy, mieliśmy komunę i po prostu te przejścia przez granicę były tak stresujące dla rodziców, dla w ogóle wszystkich. Trzeba było wszystko chować, pakować i <laughs> pieniądze wkładać do majtek czy cokolwiek. I pamiętam ten stres w powietrzu, który był. I te stanie w kolejkach, takie bardzo długie. I czy sprawdzą, czy będzie kontrola, czy coś złapią, czy będzie trzeba płacić za coś, nie wiadomo za co, może za coś, za co się przewozi, czego się nie powinno przewozić, nie wiadomo co powinno, co nie powinno. Mnie to tak straszliwie stresowało wtedy, mimo że miałam kilka lat, w sumie do któregoś tam, nie wiem, do 8 mojego roku życia powiedzmy, czy do 9, ale wielokrotnie wtedy przekraczałam granicę i polsko-czeską, polsko-niemiecką i po prostu było to bardzo stresujące. I teraz mi się wydaje, że to jest jeszcze takie wrażenie, które mi zostało gdzieś w głowie, z tyłu głowy, że jak jest granica, to mogą się dziać straszne rzeczy nieprzewidywane, nieprzewidywalne. Także ja niby przez Serbię mam przejechać jeszcze jakieś 700 kilometrów. Myślałam, że dzisiaj będę nocować w Macedonii. Jest godzina 15:20. To bym musiała całą noc prowadzić. No zobaczę. Albo może prześpię się gdzieś po prostu przy stacji benzynowej, gdzie jest internet, bo mam jeszcze troszeczkę dzisiaj pracy. Jak będzie darmowe Wi-Fi, to możliwe, że po prostu zatrzymam się na stacji benzynowej i na stacji benzynowej ogarnę temat pracy i tam od razu przekimam się.
Widzę, że jeszcze to troszeczkę potrwa, chociaż nie wiem, może parę samochodów jest jeszcze przede mną ze 3, 4. Nikt z nich nie wychodzi, ale chyba wszyscy jadą z kimś. W związku z tym bardzo, bardzo możliwa, duża możliwość, że ja będę musiała wyjść z samochodu. Chciałabym już wjechać do cienia. No, może mi się teraz uda pod zadaszenie wjechać. Chociaż trochę. Normalnie nogi mi się tak trzęsą prawie jak na egzaminie z prawa jazdy. Wtedy mi tak stukały o sprzęgło. No teraz tak nie stukają, ale czuję takie napięcie. Uff. A to przecież zwykła granica i to jeszcze są tutaj popodpisywane umowy międzynarodowe, że mogę przejeżdżać na dowód osobisty. Więc tak naprawdę przecież nic strasznego, można byłoby powiedzieć. Dobra, podjeżdżam, ale nie wiem, czy tak. Dobra, Jezus, będę musiała wyjść, bo tutaj człowiek w budce siedzi. Także pasażer podaje dowód osobisty. Okej, to ja sobie może rozepnę już pasy. Przede mną jest jeden samochód, to oddaję. Dobra, to teraz ja. Boże, trzymajcie kciuki. Dobra, jedna sekunda. Zostają. Go. Thank you. Jezus Maria, udało się. Pani nic nie powiedziała, tylko się na mnie popatrzyła krzywo. <gasps> Tutaj jeszcze ktoś jest w budce, czy nie? Czy tutaj już nic nie ma? Mogę jechać sobie. Dziękuję bardzo. Pan mi machnął. Jezus Maria, jestem w Serbii, ja pierdzielę. O! No, jeszcze pas muszę zapiąć, bo zaraz mandat zapłacę za niezapięcie pasów. Gdzie jest mój tutaj dowód osobisty? Dobra, jest. Ojejku, jeszcze czeka mnie granica między Serbią a Macedonią Północną, a później jeszcze między Macedonią Północną a Grecją, więc jestem w 1/3 tego stresu. Ale dobrze, dobrze, już. Już jest za mną. Teraz chwila na uspokojenie się. Dobra, ale musicie przyznać, zdążyłam jeszcze wyjąć kamerę i patrzcie, ile tutaj jest, jaka kolejka tirów. To jest właśnie granica, żeby dostać się do Unii Europejskiej.
No, to witamy w Serbii. Pana niestety nie możemy wziąć na stopa. Ja już go widziałam w ogóle. Widziałam go na jakiejś stacji benzynowej. Pana nie możemy wziąć, bo się nie zmieści. A tutaj tiry się wciąż ciągną, ta kolejka. Także grubo. Iska daje radę. <laughs> Schowała się. <laughs> No nic. Ja jestem cała mokra i spocona ze stresu, ale emocje zaraz mi opadną i będę mogła jechać dalej. Trzymajcie się. Pa. Mówcie co chcecie, ale mam wrażenie, że ta autostrada w Serbii, przynajmniej na tym odcinku, na którym ja teraz jadę, czyli tuż za granicą z Węgrami w kierunku południowym, mam wrażenie, że ona została wybudowana dla mnie. <laughs> Tutaj prawie w ogóle nie ma ruchu. Można normalnie kanapki sobie robić, smarować chleb masłem i wszystko. No może spać niekoniecznie, bo jednak jak widać, nie wiem czy widać, ale generalnie jest taki lekki zakręt, więc jakby tak się jechało cały czas prosto, to prędzej czy później wjechałoby się w barierki. Ale coś niesamowitego. Chyba jeździ mniej samochodów tutaj niż na drodze Wrocław-Leszno. To na odcinku od Trzebnicy w kierunku Leszna. Tam też prawie w ogóle nie ma ruchu. O, brawo, ktoś mnie wyprzedził. <laughs> Niesamowite.